Zimą 1878 roku na pograniczu terytorium Wyoming mała iskra miłosierdzia na zawsze zmieniła życie samotnego kowboja. Karty historii Dzikiego Zachodu są pełne pojedynków, przemocy i rozlewu krwi, ale rzadko słyszymy o tych cichych momentach, kiedy ludzka dobroć zwyciężyła nad nienawiścią. Kiedy John Harker podzielił się jedzeniem z umierającym dzieckiem Lakota, nie miał pojęcia, że ten prosty gest sprowadzi 200 wojowników z włóczniami pod bramę jego farmy. Zima była okrutna na terytorium Wyoming w 1878 roku. Do połowy listopada temperatura spadła już głęboko poniżej zera, a śnieg okrył krajobraz grubą warstwą. W dolinie rzeki Sweetwater John Harker mieszkał samotnie na ranczu Little Creek po tym, jak jego żona i córeczka zmarły na zapalenie płuc 2 lata wcześniej. Harker nigdy nie planował osiąść na pograniczu Wyoming. Dorastał w Filadelfii wśród książek i muzyki, jego ojciec był odnoszącym sukcesy kupcem. Ale wojna go zmieniła. Po wojnie secesyjnej wyruszył na zachód, aby rozpocząć nowe życie. Po drodze spotkał Sara w małym miasteczku w Nebrasce. Zakochał się w jej łagodnych oczach i w tym, jak zasłaniała usta dłonią, gdy się śmiała. 6 miesięcy później wzięli ślub. Harker wykupił mały kawałek ziemi w południowej części Wyoming. Nie była to duża posiadłość, ale wystarczająca, aby utrzymać rodzinę. Zbudowali skromny drewniany dom ze stajnią i szopą. Praca była ciężka, ale byli szczęśliwi. Kiedy urodziła się ich córka, Elizabeth, Harker poczuł, że w końcu znalazł spokój, którego szukał po wojnie. Potem nadeszła zima 1876 roku. Choroba Sara i Elizabeth zaczęła się szybko od prostego kaszlu. Nie minął nawet tydzień, a Harker pochował je obie na wzgórzu za domem. Jego ręce były czerwone i krwawiły po wykopaniu grobów w zamarzniętej ziemi. W ciągu następnych 2 lat Harker rzadko opuszczał swoją posiadłość. Do pobliskiego miasta Rawlins udawał się tylko wtedy, gdy było to absolutnie konieczne. Osadnicy plotkowali o nim, niektórzy uważali go za szaleńca, inni mu współczuli, ale wszyscy zgadzali się, że lepiej zostawić go w spokoju. Tego zimowego poranka w listopadzie 1878 roku Harker wstał wcześnie, jak zawsze. W domu było zimno. Rozpalił ogień, zaparzył kawę i poszedł do stajni, aby nakarmić konie.
Słońce właśnie wschodziło, oświetlając pokryty śniegiem krajobraz czerwonym światłem. Kiedy otworzył drzwi stajni, kątem oka zauważył ruch. Stał tam chłopiec, około 8 lat. Był chudy, wychudzony niemal do kości. Navajo lub Lakota, Harker nie potrafił tego dokładnie określić. Ubrania chłopca były podarte i zbyt cienkie na ostry chłód. Jego twarz była stwardniała od mrozu, a ciemne oczy szeroko otwarte ze strachu. Chłopiec stał w rogu stajni, trzymając kawałek suszonego mięsa z zapasów Harkera. Kiedy zobaczył Harkera, znieruchomiał jak złapane w pułapkę zwierzę. W normalnych okolicznościach reakcja Harkera byłaby prosta. Na Dzikim Zachodzie nikt nie tolerował złodziei, ale było coś w oczach chłopca. Ta sama rozpacz, którą widział w oczach Sara, kiedy już wiedzieli, że Elizabeth nie przeżyje nocy. Harker podniósł ręce, aby zasygnalizować, że nie zamierza skrzywdzić chłopca. Powoli podszedł do przodu i wyjął z kieszeni kolejny kawałek suszonego mięsa. Chłopiec nie poruszył się. Jego oczy utkwione były w mięsie. Harker położył je na ziemi, po czym zaczął się cofać. Chłopiec poczekał, potem rzucił się do przodu, chwycił mięso i zaczął je łapczywie jeść. Harker zauważył, że noga chłopca krwawi. Wyglądało na to, że przebył długą drogę. Prawdopodobnie odłączył się od swojego plemienia lub rodziny. Wrócił do domu i przyniósł koc, chleb i trochę sera. Chłopiec wciąż był w stajni, opierając się o ścianę, drżąc ze zmęczenia. Harker dał mu jedzenie i koc. Chłopiec wciąż obserwował go podejrzliwie, ale przyjął dary. Jedząc łapczywie chleb i ser, Harker zauważył, że musiał głodować od dłuższego czasu. Coś poruszyło się w Harkerze, coś, co drzemało w nim od lat. Troska, zmartwienie o inną osobę. Zebrał w sobie odwagę i przemówił. Co w tamtych czasach było rzadkością na pograniczu, Harker znał kilka indiańskich języków. Lata wcześniej pracował jako zwiadowca dla Armii Unii i nauczył się komunikować z różnymi plemionami. Wypróbował kilka słów w języku Lakota. Oczy chłopca zabłysły w rozpoznaniu. Harker zadał kilka prostych pytań. Odpowiedzi chłopca były urywane, ale Harker poskładał historię. Chłopca nazywano Małym Wilkiem. W ich zimowym obozowisku wybuchła epidemia. Wielu zmarło, w tym matka chłopca. Chorych pozostawiono, gdy plemię desperacko próbowało znaleźć nowe tereny łowieckie.
Mały wilk wędrował samotnie, próbując znaleźć jedzenie i schronienie. Harker nie planował pomagać chłopcu. Chciał mu tylko dać tyle jedzenia, aby mógł ruszyć dalej. Ale kiedy mały wilk wstał, aby odejść, upadł. Gorączka go opanowała. Harker wniósł chłopca do domu i położył go przed kominkiem. Pamiętał rzeczy, których nauczył się od Sara o leczeniu. Oczyścił rany na nogach chłopca, przygotował zupy i herbaty i obserwował, jak gorączka wzrasta i opada. Minęły 2 dni. Harker prawie nie spał, obserwując chłopca, zmieniając okłady na jego czole i modląc się do Boga, w którego już nie był pewien, że wierzy. Trzeciego dnia gorączka chłopca ustąpiła. Otworzył oczy i słabo się uśmiechnął. Harker poczuł ulgę, jakiej nie doświadczył od lat. W ciągu następnych dni, gdy mały wilk nabierał sił, Harker próbował się z nim komunikować. Chłopiec był bystry i szybko się uczył. Wkrótce używał już podstawowych angielskich słów i pomagał Harkerowi w pracach wokół stajni. Harker coraz bardziej przywiązywał się do chłopca. Zastanawiał się, jakie mogłoby być życie Elizabeth, gdyby dorosła. Nocami po tym, jak mały wilk zasnął, Harker patrzył na zdjęcie swojej żony i zastanawiał się, co by pomyślała o niespodziewanym gościu. Minął tydzień i Harker wiedział, że musi podjąć decyzję. Mały wilk był już wystarczająco silny, aby podróżować. Musiał zdecydować, czy spróbować odnaleźć plemię chłopca, czy może zabrać go do Rawlins, gdzie być może kościół lub armia mogliby pomóc. Ale 10. dnia, gdy Harker właśnie przygotowywał śniadanie, mały wilk przerażony wbiegł do domu. Krzyczał coś w swoim języku, czego Harker nie do końca rozumiał. Zrozumiał wyraźnie tylko jedno słowo – wojownicy. Harker sięgnął po strzelbę i pośpieszył do drzwi. To, co zobaczył na zewnątrz, zmroziło mu krew w żyłach. 200 wojowników Lakota stało w półkolu przed jego domem i stajnią. Byli w pełnym wojennym rynsztunku, ich twarze pokryte farbą, trzymali włócznie i łuki. Pośrodku stał starszy mężczyzna w stroju ozdobionym piórami i pazurami niedźwiedzia. Najwyraźniej był wodzem plemienia. Serce Harkera biło dziko. Słyszał o najazdach Lakota. Wiedział, jak okrutni potrafią być dla białych osadników. Jeden człowiek przeciwko 200. Nie miał szans. A jednak nie zamierzał łatwo oddać swojego życia. Mały wilk wybiegł z domu, zanim Harker zdążył go powstrzymać. Pobiegł prosto w stronę wojowników, krzycząc i machając. Harker czekał na strzały i włócznie, ale żadne nie nadeszły. Zamiast tego wódz zsiadł z konia i ukląkł, aby spojrzeć chłopcu w oczy.
Mały wilk mówił szybko, od czasu do czasu wskazując na Harkera. Wódz słuchał uważnie, czasami kiwając głową. W końcu wstał i zwrócił się w stronę Harkera. Harker stał napięty, z opuszczoną strzelbą, ale gotową do użycia. Wódz podniósł rękę z otwartą dłonią w geście pokoju. Następnie odezwał się po angielsku, powoli i z akcentem, ale zrozumiale. Jestem stojący niedźwiedź, powiedział. Wódz ludu Lakota. Ten chłopiec mówi, że uratowałeś mu życie. Mówi, że dałeś mu jedzenie i schronienie i wyleczyłeś go, gdy był chory. Harker skinął głową, szukając słów. W końcu powiedział po prostu: zrobiłem tylko to, co zrobiłby każdy inny. Wódz długo na niego patrzył, jakby zaglądał w jego duszę. Nie, powiedział w końcu. Nie każdy by to zrobił. Wielu z was, białych ludzi, pozwoliłoby mu umrzeć, albo gorzej. Harker nie mógł się z tym kłócić. Widział zbyt wiele okrucieństw z obu stron w wojnach granicznych. Stojący niedźwiedź podszedł bliżej. Między twoim ludem a moim ludem przelano wiele krwi. Ale dziś biały człowiek uratował życie chłopca Lakota. Dziś nie przelewamy krwi, ale okazujemy szacunek. Wojownicy opuścili broń. Stojący niedźwiedź skinął ręką i kilku wojowników wystąpiło naprzód. Przynieśli worki i tobołki ze skóry i położyli je przed domem Harkera. Żywność i futra, powiedział stojący niedźwiedź. Na zimę. Mały wilk mówi, że mieszkasz tu sam. Trudno jednemu człowiekowi przetrwać zimę. Harker był zdumiony. Próbował odmówić przyjęcia darów, mówiąc, że nie pomógł chłopcu po to, by otrzymać nagrodę. Stojący niedźwiedź podniósł rękę, by go powstrzymać. To nie jest zapłata, powiedział. To jest szacunek. Dla naszego ludu, jeśli ktoś ratuje życie, oznacza to odpowiedzialność. Uratowałeś chłopca, teraz on jest twoją odpowiedzialnością, a ty jego. Następnie wódz oznajmił, że plemię będzie zimować po drugiej stronie doliny, blisko ciepłych źródeł. Gdyby Harker potrzebował pomocy, miał wysłać sygnał dymem, a oni przyjdą. Zanim odeszli, stojący niedźwiedź wyciągnął skórzany futerał i wręczył go Harkerowi. Była w nim pięknie zdobiona fajka pokoju. Kiedy wyruszymy wiosną, powiedział wódz, wrócimy po małego wilka. Do tego czasu naucz go dróg białego człowieka, tak jak on może nauczyć ciebie naszych dróg. Kiedy wrócimy, zapalimy fajkę pokoju i zdecydujemy o przyszłości chłopca. Harker przyjął fajkę, czując jej ciężar i znaczenie. Skinął głową, choć nie był pewien, jak będzie uczył chłopca, ani czego może się od niego nauczyć.
Po tym, jak wojownicy Lakota odjechali, Harker i Mały Wilk wrócili do domu. Chłopiec był podekscytowany i mówił szybko, zbyt szybko, by Harker wszystko zrozumiał. Ale zrozumiał tyle, że chłopiec był szczęśliwy, że znów zobaczył swój lud i podekscytowany, że mógł zostać z Harkerem. W następnych tygodniach farma się zmieniła. Harker, który przez lata żył w samotności, teraz każdego dnia uczył i uczył się. Nauczył małego wilka, jak dbać o konie, jak naprawiać ogrodzenie i jak czytać proste angielskie słowa. Chłopiec z kolei nauczył Harkera, jak zastawiać pułapki na króliki, jakie rośliny zbierać do leczenia i jakie pieśni śpiewają matki Lakota swoim dzieciom przed snem. Z upływem dni Harker zdał sobie sprawę, że domu nie otacza już ciężka kołdra ciszy. Śmiech małego wilka wypełniał pokoje i ożywił coś w Harkerze, co myślał, że zostało utracone na zawsze. W połowie grudnia, gdy śnieg był szczególnie głęboki, Harker i mały wilk siedzieli przed kominkiem. Chłopiec przeglądał książkę z obrazkami, którą Harker kiedyś kupił Elizabeth. Czytali razem historię, chłopiec próbował wymawiać angielskie słowa, a Harker cierpliwie go poprawiał. Nagle mały wilk podniósł wzrok z nad książki i z poważną miną zapytał: „Dlaczego zawsze jesteś smutny, gdy księżyc jest pełny?” Harker był zaskoczony. Nigdy nie mówił chłopcu o Sara i Elizabeth, ani o tym, że zawsze szczególnie brakowało mu ich podczas pełni księżyca, ponieważ Sara lubiła obserwować księżyc. „Skąd wiesz, że jestem wtedy smutny?” Mały wilk wskazał na jego pierś. „Widzę to tutaj, jak dym z ognia.” Harker nie wiedział, co powiedzieć. W końcu zdecydował się powiedzieć chłopcu wszystko. Opowiedział o Sara i Elizabeth, o chorobie, która je zabrała, i o tym, jak pochował je samotnie w zimnej ziemi. Opowiedział, jak odwrócił się od innych osadników, od Boga, a w końcu od samego siebie. Mały wilk słuchał w ciszy. Kiedy Harker skończył, chłopiec wstał, podszedł do niego i go przytulił. Był to gest, którego biali ludzie rzadko doświadczali od ludu Lakota. „Mój lud wierzy”, powiedział chłopiec, „że kiedy ktoś umiera, jego dusza wędruje wśród gwiazd. Nie znikają, są po prostu dalej, jak dzikie konie za wzgórzami. Nie widzimy ich, ale wiemy, że tam są.” Harker objął chłopca i poczuł, jak żal, który nosił w sobie przez lata, w końcu porusza się jak lód na wiosennej rzece.
Tej nocy Harkerowi śniło się. W jego śnie Sara i Elizabeth stały przed domem, uśmiechając się i machając, jakby tylko na chwilę wyszły. Kiedy się obudził, smutek wciąż tam był, ale wydawał się jakby lżejszy. Zima trwała nadal, ale farma Harkera nie była już cicha ani nieruchoma. Od czasu do czasu przychodzili z wizytą wojownicy Lakota, przynosząc jedzenie i opowieści. Pewnego razu przyszedł nawet stojący niedźwiedź i rozmawiał z Harkerem godzinami przy fajce pokoju, o możliwym pokoju między dwoma ludami. Pod koniec stycznia Harker i Mały Wilk pojechali do miasta. Osadnicy byli zszokowani, widząc Harkera, który wcześniej żył jak pustelnik z chłopcem Lakota. Niektórzy szydzili, inni grozili. Ale sklepikarz, starszy człowiek, który sam stracił synów na wojnie, dał chłopcu książki i słodycze, na które Harker nie mógł sobie pozwolić. W lutym, gdy opady śniegu zmniejszyły się, Harker postanowił nauczyć chłopca jeździć konno. Mały wilk uczył się szybko, jakby instynktownie rozumiał język koni. Wkrótce jeździli razem po posiadłości, a śmiech chłopca niósł się w zimnym powietrzu jak ptasi śpiew. Na początku marca, gdy pojawiły się pierwsze oznaki odwilży, Harker i Mały Wilk odwiedzili groby Sara i Elizabeth. Harker wyrzeźbił dla nich drewniane nagrobki w ciągu zimy, coś, co odkładał przez lata. Mały Wilk śpiewał modlitwy Lakota przy grobach i położył na nich dzikie kwiaty, pierwsze kwiaty, które przebiły się przez śnieg. Gdy zbliżała się wiosna, Harker wiedział, że wkrótce będzie musiał podjąć decyzję. Stojący niedźwiedź powróci z plemieniem i będą musieli uzgodnić przyszłość małego wilka. Myśl o odejściu chłopca była bolesna, ale Harker wiedział, że chłopiec ma prawo być ze swoim ludem, poznać ich tradycje i historię. Pewnego ranka, gdy większość śniegu już stopniała, a trawa zaczynała znów się zielenić, mały wilk, podekscytowany, wbiegł do domu. Nadchodzą! Zawołał. Mój lud nadchodzi! Harker wyszedł z domu, unosząc dłoń nad oczy, aby osłonić je przed wiosennym słońcem. W oddali zobaczył chmurę kurzu, jeźdźców zmierzających w kierunku farmy. Poczuł, jak jego serce się ściska, ale wymusił uśmiech na twarzy dla małego wilka. Jeźdźcy zbliżali się z stojącym niedźwiedziem na czele, ale tym razem nie byli w strojach wojennych. Nosili codzienne ubrania i przywieźli ze sobą kobiety, dzieci i starszych. Stojący niedźwiedź zsiadł z konia i powitał Harkera. Opowiedział o zimie, polowaniach i dzieciach urodzonych w plemieniu. Następnie wskazał na fajkę pokoju, którą Harker trzymał w domu. Nadszedł czas, powiedział, aby zdecydować o przyszłości chłopca.
Mały wilk stał między Harkerem a stojącym niedźwiedziem. Jego wzrok wędrował od jednego do drugiego. Harker wiedział, co musi zrobić. Mimo bólu nie mógł utrzymać chłopca z dala od jego ludu. Przyniósł fajkę pokoju, napełnił ją i zapalili ją zgodnie z odpowiednią ceremonią. Następnie Harker zaczął mówić, starannie dobierając słowa. Opowiedział, jak bardzo chłopiec zmienił jego życie, jak wniósł światło w ciemność i jak nauczył go na nowo czuć, troszczyć się i pamiętać bez poddawania się bólowi. Ale wiedział, że chłopiec ma prawo żyć ze swoim ludem, poznać swoją kulturę i tradycję. Stojący niedźwiedź słuchał w ciszy. Gdy Harker skończył, wódz wstał i wskazał dookoła. Widzisz tę dolinę? Zapytał. Stwórca dał ją nam, nam i wam. Jest wystarczająco duża dla nas wszystkich. Harker nie od razu zrozumiał. Stojący niedźwiedź wyjaśnił. Plemię zdecydowało się pozostać w tej dolinie, blisko farmy Harkera. Chcieli żyć nie w stanie wojny, ale w pokoju. Chcieli handlować z nim, jedzeniem, futrami, wiedzą i przyjaźnią. A mały wilk? Zapytał Harker, jego głos drżał na myśl o tym, co usłyszał. Chłopiec należy teraz do dwóch światów, powiedział stojący niedźwiedź. Do twojego i do naszego. Niech uczy się z obu. Niech będzie mostem między nami. Tego dnia w odległej dolinie terytorium Wyoming biały osadnik i plemię Lakota zawarli własny traktat pokojowy. Nie na papierze, nie w obecności wysłanników z Waszyngtonu, ale poprzez miłość do dziecka, które oboje uważali za swoje. Mały wilk żył, dzieląc swój czas między farmą Harkera a obozem Lakota. Uczył się dróg, języków i mądrości obu światów, a wraz z jego dorastaniem rosły również pokój i zrozumienie w dolinie. Lata później, gdy Harker był już siwym starcem, dolina Sweetwater stała się słynna. Nie z powodu przemocy czy rozlewu krwi, ale z powodu pokoju, który tam rozkwitł. Osadnicy i Lakota żyli razem, handlowali i uczyli się od siebie nawzajem. A wszystko to dlatego, że pewnego zimnego zimowego poranka samotny kowboj postanowił nie odwrócić się od głodnego dziecka. Kiedy Harker w końcu zmarł, oba ludy opłakiwały go. Na jego grobie postawiono dwa nagrobki, jeden z angielskimi słowami, drugi z symbolami Lakota. A jego historia była przekazywana z pokolenia na pokolenie, przypominając im, że czasami największe bitwy wygrywane są nie pistoletami czy włóczniami, ale prostym aktem dobroci, który może odbijać się echem przez mury historii.